Cudowne miejsce. Dzieci bawią się. Przechodzą przez właśnie rzeczkę. A w tym pięknym niemieckim lesie i my spędzamy cudowny czas. Zobaczcie, jak jest cudownie. Chwała Jezusowi. Halleluja. Halleluja. Piękne, cudowne już wiosna. Wiosna po prostu, słuchajcie, pełną, pełną parą. Łąki się zielenią. Pąki. Takie już cudowne. Mleczy dużo. Halleluja! O, Panie, dziękujemy Ci. W imieniu Jezusa Chrystusa. Dzięki Ci. Amen, Ojcze. Halleluja. Halleluja.